Minionej nocy w N B A najbardziej zainteresowało mnie, zainteresowało mnie spotkanie Detroit w Nowym Jorku. Pistons wygrali w Madison Square Garden z Knicksami, którzy dwa dni wcześniej pokonali bardzo wysoko Milwaukee Bucks, a więc drużynę dużo wyżej notowaną w N B A niż, niż obecni Pistons. Od początku to spotkanie było wyrównane, a moją uwagę szczególnie przykuł, przykuł gracz numer jeden w Detroit w tym sezonie, Cade Cunningham. Cunningham od początku nie wydawał mi się trafionym numerem pierwszym draftu. Miałem duże wątpliwości i, i niewysoko oceniałem jego występy we wcześniej. Głównie dlatego, że on był kontuzjowany, a poza tym nie był, nie był tak przygotowany do gry w N B A jak, jak większość graczy, którzy z takim numerem, z tak wysokim numerem trafiają. Ostatnim, jednak w tym sezonie zrobił ogromny postęp, zarówno motoryczny, jak i y, wykorzystuje wszystkie swoje umiejętności, czyli ma już doświadczenie, bo to jest czwarty sezon tego gracza w tym, w tej drużynie. Jest jej liderem, ma prawie dwadzieścia pięć punktów średnio, prawie siedem zbiórek średnio i ponad dziewięć asyst. Jest trzeci w, w kategorii najlepszej, najlepiej asystującym, asystujących w lidze. Jednak bardzo ciekawa rzecz wydarzyła się w tym spotkaniu, o której chciałbym powiedzieć, mianowicie w, w pierwszej połowie miał już cztery przewinienia, z czego dwa, delikatnie mówiąc, nierozważne, żeby nie użyć mocniejszego określenia. I co się stało w drugiej połowie? Wyszedł w pierwszej piątce, w pierwszej połowie zdobył raptem siedem punktów, a w drugiej pozostałe z trzydziestu sześciu, czyli dwadzieścia dziewięć. Na, znakomicie rozpoczął trzecią kwartę, ale jeszcze bardziej podobał mi się ruch J B Bickerstaffa, który w trzeciej kwarcie, widząc, że Cunningham nie może kryć agresywnie ze względu na, duży, na dużą liczbę przewinień, czterech w tym wypadku, to jest duża, li-, duża liczba w N B A, postanowił zmienić obronę na obronę strefową, co, przy, co kompletnie rozmontowała pomysły w ataku Nowego Jorku. Nie trafiali z dystansu i ta obrona strefowa spowodowała, że Detroit uzyskali przewagę i ją utrzymali do końca. Znakomity ruch Bickerstaffa. Bo jest taka zasada, na koniec powiem, jest taka zasada, jedna, jedna z funkcji można, obrony strefowej jest taka, że jeżeli twój najlepszy gracz ma problemy z faulami, a chcesz go utrzymać na boisku, to zmień obronę z każdego swojego na strefową, żeby go schować w tej obronie. Tak się potocznie mówi.